Dzień dobry, to jest kolejny odcinek cyklu Młodzi z pasją, a moim gościem jest Mikołaj Golan, znany jako Mixon.
Dzień dobry, witam wszystkich oglądających ten program.
Mikołaju, takie pierwsze standardowe pytanie dla tego cyklu. Chciałam zapytać, jaka jest twoja pasja?
E, ogólnie to moją pasją jest rapowanie i produkowanie właśnie takiej e, muzyki rapowej, hip-hopowej. E, zajmuję się tym już od jakichś trzech lat, może nawet więcej. Produkcją zajmuję się od dwóch lat, a rapem od trzech, czterech lat.
To opowiedz nam o chyba twoim takim najważniejszym dziecku, można już tak powiedzieć. O, chodzi mi tutaj o wytwórnię.
E, jestem założycielem i dyrektorem wytwórni muzycznej Flow Label, która zgromadza y, młode talenty rapowe, głównie z Ostrołęki, ale także z całej Polski. E, w naszym gronie znajdują się tacy artyści jak Jacob, wschodząca siedemnastoletnia gwiazda e, ostrołęckiej sceny rapowej, już powoli zaczyna być coraz bardziej rozpoznawalna. E, dwadzieścia cztery Tonio, czyli Antek, to jest jeden z wychowanków naszej wytwórni, który niedawno się pojawił u mnie na e, utworze, który odbił się szerokim echem w Ostrołęce, czyli Strumienie. E, no ogólnie z, zgromadzamy artystów tak do wieku osiemnastego roku życia. Yy, no.
To chciałam cię teraz zapytać, jak zaczęła się twoja przygoda z muzyką. Już trochę o tym wspominałeś, że gdzieś tam dwa trzy lata temu, ale czy w takim dzieciństwie, jak byłeś naprawdę takim małym chłopcem, to gdzieś można cię było spotkać z tym mikrofonem?
Znaczy, to wszystko się tak naprawdę zaczęło od tego, że moja mama prowadziła scholę parafialną yy, i jak byłem na próbach scholi parafialnej, jeszcze jak byłem małym dzieciaczkiem i tak patrzyłem, jak oni tak sobie ładnie śpiewają, to uznałem, też kiedyś chciałbym coś takiego zrobić, ale zrobić to na własną rękę, nie uczestniczyć w takiej scholi, tylko zrobić coś własnego. Tak parę lat później zacząłem myśleć, co mogę własnego zrobić i na wzór w tamtym czasie bardzo popularnego polskiego labelu wytwórni muzycznej dla raperów, S B M Label. Na ich wzór spróbowałem założyć własną wytwórnię. Powstała trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i tak się zaczęła ta cała przygoda z rapem. No. A wcześniej to yy, i uczyłem się grać na gitarze. Jak miałem pięć lat, to yy, pierwszą gitarę dostałem, taką prawdziwą, i na początku nie umiałem grać, ale potem się trochę nauczyłem.
To zacząłeś bardzo wcześnie tą przygodę, bo musimy naszym czytelnikom wspomnieć, że Mikołaj ma czternaście lat, a mimo tego no, jest wschodzącą gwiazdą, odnosi sukcesy, opowiada nam o wytwórni i właśnie teraz do tego wieku przejdziemy, bo chciałam cię zapytać, czy mimo tak młodego wieku potrafisz pogodzić naukę w szkole i tworzenie muzyki? Jak to robisz?
Znaczy, <laughs> ciężko jest, szczególnie, że jeszcze y, jestem uczniem szkoły muzycznej. Już jestem prawie na końcu nauki w szkole muzycznej, no ale jestem uczniem jeszcze szkoły muzycznej. Y, I, i to trochę ciężko jest pogodzić, natomiast nie wiem, spróbowałem, podeszłem do tego bez planu, pomyślałem, że jak wyjdzie, tak wyjdzie. No i jakoś idzie, ocen nie mam może jakichś nadzwyczajnie dobrych, ale cóż, no i jakoś idzie. Nie, nie, okazało się, że bez planu łatwo jest pogodzić tą szkołę, tą edukację i e, muzykę.
Na twoim koncie jest już kilka utworów, ale chciałam cię zapytać o to, który dla ciebie jest najważniejszy.
Zdecydowanie najważniejszym dla mnie utworem jest Złamany śpiew z Jówską. To jest też wschodząca artystka, to jest pierwsza kobieta w historii mojej wytwórni muzycznej. Piętnastoletnia piosenkarka, też dużo się będzie udzielać w najbliższym czasie. Złamany śpiew to jest utwór, który chyba z wielu moich utworów chyba najbardziej opisuje mnie, najbardziej opisuje to, jak się czuję, to te moje przeżycia wewnętrzne. Na tym się staram opierać głównie swoje utwory i myślę, że ten utwór wyszedł mi najlepiej, jestem z niego najbardziej dumny.
A skąd czerpiesz inspirację do tych utworów?
No głównie z otoczenia, no tak niedawno dopiero zacząłem zauważać, jakie otoczenie jest ciekawe, jakie jest różnorodne, jak bardzo z tego otoczenia można wyciągnąć mnóstwo różnych wniosków, które potem można wykorzystać w tekstach. I właśnie z otoczenia, z tego, co widzę, jak idę ulicą, albo jak siedzę w domu, patrzę przez okno, to już z tego można wyczerpać bardzo dobrą inspirację.
A wzorujesz się na przykład na jakichś gwiazdach takich um, polskich albo zagranicznych?
Parę takich wzorów jest. Ja jestem wiernym słuchaczem amerykańskiego hip-hopu i z ta- takimi moimi ulubionymi artystami, na których staram się wzorować, to jest przede wszystkim Kanye West, Lil Uzi Vert i Joey Badass. I to jest taka trójka y, raperów, na których chciałbym się wzorować najbardziej.
A polskie podwórko też wchodzi w grę, czy niekoniecznie?
Mm, stare wydania Maty, jak na przykład album sto dni do matury, bardzo mnie zainspirował i jak usłyszałem pierwszy raz ten krążek, to już wiedziałem, jaką muzykę chcę tak naprawdę robić.
Co sprawia ci więcej radości? Prowadzenie wytwórni, produkcja czy samo wykonywanie utworów?
<laughs> To jest bardzo ciężkie pytanie, myślę, bo to nie da się na to jednoznacznie odpowiedzieć, bo każde z tych zajęć to jest dla mnie wielka frajda, no bo prowadzenie wytwórni to dzięki prowadzeniu wytwórni jestem, um, czuję się, że mam coś, za co jestem odpowiedzialny i za co ja odpowiadam i nie mogę dopuścić, aby to się źle potoczyło i widzę potem, że chłopaki z wytwórni bardzo działają, żeby to się nie potoczyło źle, co nie? I czuję, że stworzyłem taką rodzinę, tylko że z innych matek w tej wytwórni i z tego jestem bardzo dumny. Produk- produkcja utworów też jest yy, fajnym zajęciem, no właściwie robię to na co dzień i, i czuję się bardzo dobrze tworząc utwory. Czuję, że mogę kreować swój własny świat w tych utworach. A prezentowanie muzyki na przykład na żywo to też jest bardzo dobre zajęcie, które też bardzo lubię, więc nie wiem, nie potrafię tutaj wybrać między tymi trzema opcjami.
A jakie masz dalsze plany na przyszłość?
Chciałbym przez okres najbliższych jakichś trzech, czterech lat zagrać dużą trasę koncertową. Chciałbym się po prostu jak najszybciej wybić i e, po prostu wstać, co nie? W sensie stać się e, już taką prawdziwą gwiazdą znaną na cały kraj albo i lepiej. Ja kieruję się zasadą, że sukces to jest jedyna opcja i ten sukces chcę osiągnąć jak najszybciej.
Tego oczywiście Ci życzymy, ale chciałam zapytać, czy planujesz jakieś występy?
A to bardzo dobre pytanie, bo już trzynastego lutego, dzień przed walentynkami, będę miał swój pierwszy publiczny koncert. To będzie w klubie Oczko na ulicy Sikorskiego w Ostrołęce. Odbędzie się o godzinie osiemnastej. Wstęp jest wolny, co prawda liczba miejsc jest ograniczona ze względu na małą salę. Eee, natomiast ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkich słuchaczy.
To na koniec chciałam Cię zapytać, czego można życzyć Miksonowi?
Czego można mi życzyć? No nie wiem, jakby... E,
To ciężkie pytanie.
ciężkie, <laughs> ciężkie pytanie. Nie wiem, sam z siebie ch- chciałbym osiągnąć po prostu sukces w muzyce i jakby ludzie mi tego życzyli, to, to by mi już wystarczyło.
To życzymy Ci tego, żebyś wypłynął z tego ostrołęckiego podwórka i żeby wszyscy wiedzieli, że Mikson to nasz ostrołęcki Mikołaj Golan. A naszych słuchaczy zapraszamy oczywiście, żeby wyszukali Miksona w sieci i wysłuchali jego utworów.